Siemanko, witam w kolejnym odcinku o Tactical Games. Dzisiaj pogadamy o standardach strzeleckich. Amerykanie ustalili kilkanaście standardów strzeleckich, które się przekładają tak naprawdę na tory dynamiczne. Jeden z tych standardów zawsze na zawodach będzie występował. Dzisiaj pokażemy Wam cztery tory, dwa pistoletowe, dwa karabinowe i opowiemy o tych standardach. Do strzelenia zaczniemy od toru Rifle Speed Steel na dystansie pięćdziesięciu yardów, czyli czterdziestu pięciu metrów. Oddajemy sześć trafień do lizaków o średnicy dwadzieścia pięć centymetrów. Dobra.
Kurwa.
Okay. Tak, żeby mnie nie było widać. Po czym wykonujemy obligatoryjną wymianę magazynka i oddajemy sześć trafień z leżącej pozycji do tych samych tarcz. Punktacja time plus, czyli kto zrobi to szybciej, wygrywa. Nie jest to wcale proste, trzeba się przyłożyć, trzeba trafiać, bo szkoda tracić czas na dostrzałki. Pokażemy, jak to strzelać. Are you ready? Stand by!
Wszystko czy jeszcze coś?
Nie trafiłeś jednego.
Którego?
Czwartego.
Kurwa, nie widziałem.
Marcina czas dwadzieścia cztery czterdzieści dziewięć, ale niestety na drugim przebiegu nie trafił czwartej tarczy, więc ma dziesięć sekund za misa, czyli jego czas trzydzieści cztery czterdzieści dziewięć. Tarcze na pięćdziesięciu metrach wydają się duże, więc łatwo jest lekceważyć. Jeżeli za szybko będziesz strzelał, to zmisujesz, tracisz czas. Ważna jest też pozycja leżąca, jak szybko się położyć, ułożyć w dołku strzeleckim. Jeżeli macie kamizelkę, potrenujcie strzelanie z kamizelką z pozycji leżącej, bo jest inaczej niż bez. Jest to jeden ze standardów, który jest znany, które są opublikowane, więc wiecie, co trenować. Nazywa się to Rifle Speed Steel, więc do dzieła, do roboty, trenujemy. Powiedz coś, powiedz coś do kamery.
Chciałbym nadmienić, że dzisiaj jesteśmy bardzo poważni, <laughs> nad czym bardzo ubolewam.
Drugim standardowym torem jest Rifle Barricade. Dzisiaj używamy standardowego witaka i pięciu dziur w tym witaku. Należy jednak zwrócić uwagę, że Amerykanie mają inne przesłony i w Stanach mogą się trafić inne dziury w innym kształcie, ale w Polsce u nas będzie taki witak. Jeżeli trafi się ten tor na zawodach Tactical Games w Polsce, to będziemy strzelać właśnie z takiej barykady. Procedura strzelania jest trafić z każdej dziury jednokrotnie dwudziestopięciocentymetrową blachę na pięćdziesięciu metrach, zrobić obowiązkową wymianę magazynka i powtórzyć całość jeszcze raz, czyli strzelić pięć razy z każdej dziury, łącznie dziesięć hitów. Punktacja Time Plus, zobaczymy, kto wygra.
Shooter, load and make ready. Stand by.
You finish unload and show clear. Time sixty-four eighty-one.
The important for this drill is the big headphones uh, interrupt you to make good uh, position. And also if you have glasses like this, fancy Prada, it not help. <laughs> So choose good quality shooting glasses for range. Don't be fancy.
Yeah, that's for sure. I will do it now.
Load and make ready. Stand by. If you finish, unload and show clear. Your time, sixty-one second forty-three. Bravo.
Merci, merci.
Good job. Viking, come on. Load and make ready. Are you ready? Stand by. Eight. Your time, sixty seconds, sześćdziesiąt sekund osiemdziesiąt dziewięć setnych. Łyknąłeś ślimaka o sekundę, wygrałeś. Brawo. Opowiedz nam, jakie są trudności w tym drillu.
Przede wszystkim tak zwany canting, czyli trzeba przekaszać bardzo mocno karabin. I to powoduje, że jeżeli nie zgrywasz dobrze odległości oka od lunety, to przy szczególnie takich wykręconych okienkach jak to, jest naprawdę ciężko znaleźć znak celowniczy.
E, Na każdej polskiej strzelnicy znajdziecie takiego nine hola. Polecamy trenować. E, Pięć otworów od góry do dołu razem z tym poziomym. E, Z tym, że uwaga, w Stanach możecie trafić na inną barykadę i wtedy będą inne dziury na innej barykadzie. Jeżeli chcecie potrenować, zapraszamy do Pawłowa. Mamy takie Nine hole do użytku. Kolejny tor standardowy, Pistol Speed Barricade. Nietypowe w Polsce jest to, że się strzela z nine hole'a z pistoletu. W Stanach jest to bardzo popularne. Mogą się zdarzyć inne barykady, inne przesłony, mają one inny kształt, ale tak naprawdę trzy razy na zawodach, których byłem tam, zawsze się zdarzało strzelanie z pistoletu przez barykadę. Można opierać pistolet, zamek o, o deskę. Uwaga, jeżeli przestrzelicie barykadę, będzie dekwa. E, trzeba znać swoje przewyższenia, trzeba znać odległość między kolimatorem a lufą. E, strzelamy do płytki, która znajduje się na szesnastu metrach. Jest to duża dwudziestopięciocentymetrowa płytka. Do strzelania pięć strzałów, po jednym strzale z każdej, każdej z pięciu dziur. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Obowiązkowa wymiana magazynka. Powtarzamy to jeszcze pięciokrotnie. Punktacja time plus, czyli kto zrobi to szybciej, wygrywa. Za każdego misa, czyli za misa po y, ukończeniu, jeżeli y, któraś z dziur będzie niestrzelona, jest dziesięć sekund kary. Marcin, zaczynasz. Load and make ready. Are you ready? Stand by. Twój czas. trzydzieści trzy sekundy dwadzieścia cztery setne. Ładnie. Co tu się zadziało? Minąłeś jedną dziurę, ale wróciłeś. Dobrze.
Nie byłem pewny, czy blaszka zadźwięczała, więc postanowiłem do niej wrócić.
I słusznie, bo byś miał mistrz. Brawo. Ślimak.
Shooter, load and make ready. Stand by. If you finish, unload and show clear. If clear, hammer down. Holster. Your time. Temps vingt-six quatre-vingt-dix-neuf.
dwadzieścia sześć sekund. Ślimak, you're next.
I'm so happy to be next. Quelle était votre expérience sur euh, ce stage?
Oui, oui, coup de main, joli passant, joli garçon.
<laughs> Ah, très bien.
<laughs> Load and make ready. Stand by.
Brawo Ślimak, twenty-five point seven three, you win.
Merci, merci.
E, uwaga moja taka, że y, przy tym drillu nie opłaca się opierać jednak lufą o e, barykadę i warto to zrobić na nogach. Strzelić to tak naprawdę z kucaka, ewentualnie dolną pozycję, tylko trzeba się zgiąć w prawo, bo Marcin to zrobił opierając lufę za każdym razem i chyba dużo czasu na tym straciłeś, nie? Więc trzeba to strzelić w powietrzu, e, mając tylko na uwadze dziurę, nie opierać się o nią i strzelać, strzelać przez dziurę bez opierania, tak jak karabinem e, łoża o nine hola. Taka nauczka, ale bardzo fajny stage, trzeba to potrenować, bo mało kto strzela przez dziury z pistoletu.
And you see I can take some risk because I shoot the SIG P three twenty and it's a pistol that shoots by himself. So be careful of this gun.
Ładuję sobie amunicję i myślę o rzeczach oczywistych, ale zazwyczaj strzelcy robią błędy i nie przygotowują sobie picia, nie przygotowują sobie jedzenia. Tactical Gamesy trwają cały dzień, od godziny, tak naprawdę od brzasku, od szóstej, od siódmej do wieczora. Nie zawsze jest tam co zjeść, warto się przygotować na pewno w wodę, na pewno w elektrolity, na pewno w jakieś węglowodany. Warto mieć ze sobą zapas amunicji, bo często jest tak, że jest określona ilość strzałów na torze, no a jednak tych dostrzałek idzie więcej, więc ammo lepiej mieć zapas. Na pewno zero trzeba znać, bo to jest podstawa tych zawodów. I myślę, że jeżeli zawody są u siebie w kraju, to warto mieć zapasowy pistolet, karabin, bo często jest tak, że coś się zepsuje. Jak macie możliwość, to warto wziąć ze sobą. Na pewno nie zaszkodzi. Nie, Michał? Czwarty tor standardowy, pistol speed steel. Bardzo prosty tor, dynamiczny. Strzelamy do płytek, które znajdują się na dystansie dziesięciu metrów, jedenastu yardów, czyli dziesięć przecinek jeden metra, z dwóch wyznaczonych pól. Z pierwszego pola ostrzeliwujemy wszystkie tarcze oburącz dubletami, czyli dwukrotnie. Zmieniamy pozycję, wykonując obowiązkową zmianę magazynka i z drugiej pozycji strzelamy pojedynczo, silną ręką, ostrzeliwując sześć celi. Punktacja Time Plus. E, najlepsze czasy na Florydzie to było jedenaście sekund. Na Sapper Gamesach e, nasi żołnierze zrobili to w dziesięć sekund, więc tak naprawdę jest to do pobicia. Ważne jest, żeby się pistolet nie zacinał, bo ja miałem akurat trzy zacinki, co z tego, że strzelałem szybko, jak mi finalnie wyszło dwadzieścia sześć. Próbujemy, Marcin pierwszy.
Twój czas czternaście osiemdziesiąt trzy. Marcin, opowiedz. Za szybko, za wolno?
Szybko trochę, bo tam jakieś niepotrzebne dostrzałki były. Gdyby nie te dostrzałki, to myślę, że ten czas byłby lepszy, ale generalnie jak na pierwszy raz, to myślę, że nie jest najgorzej. Jeszcze tego nigdy nie strzelałem, także...
E, wydają się bardzo proste te cele. Przez to, że się podpalamy, chcemy strzelać za szybko i misujemy. Więc trzeba dostrzelać, więc robi się to wolniej niż można by było. Gdyby Marcin zwolnił splity o jakieś tam zero przecinek jeden sekundy, nie chybiłby, więc byłby trzy sekundy szybszy. Łatwo się mówi, zobaczymy, czy ja to zrobię tak samo. Czy spierdolę też tak.
Stand by.
Fuck up!
Is this D Q or not?
This is not D Q, but you will lose time because you now you need to get the mag that is on the ground and re-rack your, uh, your pistol and shoot again. So you will lose some time. That it will not be D Q. Time, fourteen sixty-two.
Too fast, so too slow. Too many fuck ups.
Yes. Yes.
So if you are too stressed, you shoot too fast and you are too slow.
Load and make ready. If finished, unload, show clear. Slide forward, pull the trigger.
Clear.
Clear. Your time, twelve point nine nine.
Brawo!
And I fucked up a lot. <laughs>
If finished, unload, show clear. Slide forward, pull the trigger, holster. Clear procedure.
Clear.
Clear.
Clear, kurwa! Nie jest takie proste, jak wam się wydaje, kurwa. Nic a nic.
Eh, nie wiem jaki czas, generalnie
szesnaście minut, kurwa.
plus kary dwadzieścia minut.
Muszę się nauczyć dobijać magazynki w staccato, bo mam tak y, duży magpod, że jest większy niż magazynek i muszę je doklikiwać, więc przy szybkiej wymianie Nie wbijam maga. Wypadł mi magazynek, musiałem po niego sięgnąć, dostrzelić i jeszcze mi tarcza spadła. Więcej się nie dało spierdolić. Ten drill bez żadnych pomyłek, bez dostrzałek i w dobrym czasie jest do zrobienia tak naprawdę poniżej dziesięciu sekund. E, żeby to trenować, potrzebujecie dwa boksy. Naprawdę można je narysować na ziemi. Potrzebujecie sześć lizaków o średnicy dwudziestu centymetrów i jednej krótkiej ośki. E, jest to tor standardowy, jakich jest wyznaczonych w Tactical Games kilkanaście. E, na każdej strzelnicy w Polsce możecie to trenować. Możecie przyjechać do Pawłowa, możecie potrenować u nas. U nas takie tory stoją gotowe. Jeżeli nie, to zap-, zapytajcie Krzyśka. Blachy, cały sprzęt mamy dostępny. E, zapraszamy na treningi z nami, zapraszamy do Marcina na treningi, prowadzi zajęcia dedykowane pod Tactical Games. W Kobe raz w tygodniu mamy takie zajęcia, na których, e, skupiamy się na strzelaniu właśnie dedykowanym pod Tactical Games. Standardy, które Wam dzisiaj pokazaliśmy, dotyczą tylko jednego toru na całych zawodach. Pamiętajcie, że, e, taki tor dynamiczny to jest jeden z ośmiu torów na, na Tactical Gamesach i nie całe zawody są oparte tylko na takich dynamicznych strzelaniach. E, ale pewne jest to, że na każdych zawodach jeden z takich torów się trafi. E, warto sobie sprawdzić stronę Tactical Games, tam są wszystkie standardy podane. Macie podane wymiary celów, dystanse, odległości i całe procedury strzelania. Można sobie to po prostu wziąć z kartki, wydrukować, ustawić na strzelnicy i postrzelać do tego. Do czego Was zachęcam i zapraszam na strzelnicę w Pawłowie. Dziękuję. Kolejnym standardem fizycznym stwierdzającym możliwość startu w danej dywizji jest noszenie worka, tak zwany strongman bag carry. E, w dawi-, w dywizji taktycznej worek, który trzeba przenieść na dystansie stu yardów, czyli dziewięćdziesięciu metrów, waży czterdzieści pięć kilo i to jest woreczek dla ślimaka. E, porównajcie też, <laughs> porównajcie też wielkość tego worka, bo oprócz wagi, e, duży wpływ na jego chwyt ma jego wielkość. Ten mały worek fajnie się niesie i można go mieć blisko ciała. Im większa waga, tym ten worek jest większy, gorzej go objąć. Dywizja taktyczna ma worek sześćdziesiąt osiem kilo i trzeba go przenieść na tym samym dystansie, a elita nosi worek, który waży aż dziewięćdziesiąt kilo. Zaprezentujemy teraz, wystartujemy w tym samym czasie i będziemy chcieli przejść dystans stu yardów, czyli odtąd do czterdziestego piątego metra, który jest tam, gdzie kosz, zawracamy i wracamy. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
sto yardów, czyli dziewięćdziesiąt metrów. Wydaje się niedużo, ale w obowiązku noszenia tego w bear hugu, gdzie worek wbija ci płytę w przeponę, jest ciężki. Najtrudniejsze jest złapanie oddechu. No i na końcu nogi zabiera, nie?
O, strasznie. Z każdym kolejnym krokiem idziesz niżej, bo zabiera nogi.
Więc jeżeli jesteście w stanie to zrobić tak jak Marcin z dziewięćdziesiątką, możecie się mierzyć w elicie. Jeżeli zrobicie to z workiem sześćdziesiąt osiem kilo, dywizja Tactical jest dla Was. A jeżeli nie, to tak jak ślimak czterdzieści pięć i rura w intermediate, nie? Brawo.
To, co warto nadmienić, to to, że oprócz standardów strzeleckich mamy też standardy fizyczne. W każdym razie w tym standardzie chodzi o to, żeby worek nieść w tak zwanym bear hugu. Są jeszcze inne ćwiczenia lokomocyjne, typu przenoszenie sztangi nad głową, typu przenoszenie worka na barku, ale ten standard tyczy się akurat tak zwanego bear huga i nie mogę zmienić chwytu w czasie przemieszczania się z workiem.
I nie można porzucić worka, czyli na raz na stu yardach trzeba go przenieść. E, czyli tak zwany strongman back carry, noszenie ciężkiego worka. Polecam. Warto trenować, jeżeli nie macie gdzie trenować, w Kobe Tactical Gym takich worków mamy dwadzieścia osiem, w tym najcięższy sto trzynaście kilo.
W tym sto trzynaście kilo.
Jakby wam było za mało, zapraszamy. Dobra. Widziałeś, co karabinem zrobiłeś?
Myślałem, że nie mam kulek już.
Tego, tego kurwa. So, you're next. Come on.
Yes, joli Sanson.
Dzięki.